Siemanko, z tej strony Ninja. Nie będziemy grali w gry przez parę miesięcy i chciałbym was poinformować właśnie o tym, że nie będziemy grali w te gry przez parę miesięcy i się pojawią, nie wiem, tak za 6-7 miesięcy, pół roku, nie wiem. Tego jeszcze nie wiem, ale jak się pojawią, to wrócę do nagrywania i zacznę kończyć serię. I chciałem jeszcze, jak właśnie nagrywałem filmik, to właśnie nie będziemy podnosić ten Alf Cthulhu, bo przykro mi, ale ta przywoływaczka mi się nie zapisała i tyle. Więc cześć, widzimy się i na pewno jeszcze będę nagrywał. Nie bójcie się, na pewno jeszcze nagram filmiki. Może nagram, ale ze słabszą jakością, ale chyba nie wrzucę ich. Więc cześć.